Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony XVaderPL. Dziś chciałbym powiedzieć, że jesteśmy nad morzem. Proszę, zobaczcie, jakie widoki. Nacieszcie oczy. Patrzcie, jakie fale idą. Macie tu ciemniejszy obraz, bo w rzeczywistości jest naprawdę full jasno. Zobaczcie, jak tam jest ślicznie. I zaraz idę na dół, żeby zobaczyć plażę. Nie? No. Więc co jeszcze? Tak. Plaża jest śliczna, morze właściwie. Bo naprawdę jest na co popatrzeć. No. No dobra. To by było tyle. Widzimy się na plaży. Nie? Cześć. Dobra, schodzimy powoli w dół. Idziemy. Wiecie, bo to wysokie klify, nie? Zobaczcie sobie sami. Dlatego są... Nie wiem, czy widać. Dlatego są tu schody. To są fajne schodki. Idziemy tam. Zaraz idziemy w dół. Właściwie. Tylko znajdę swoich rodziców. Bo ich coś nie widzę. Ech, dobra, pierdzielimy rodziców. Idziemy w dół. Idziemy w dół. Dobra, to ja już sobie sam zejdę. Albo chodźcie. Idziemy na plażę, a co to? Idziemy. Dobra, to teraz pauza. Ja sobie ściągnę butki. Dobra, ściągnąłem już buty i idę nad morze. Te dużo słońca i prawdopodobnie nic na ekranie nie widać. Ale piasek jest za to super. Słitaśny. Zobaczcie. Słitaśny piasek. Słitaśny normalnie. Dobra, to widzimy się już w morzu. Cześć! Jesteśmy już w morzu. Fale są niezłe. O, jakie ładne widoczki. Zalewa mnie i podtapia. Ale w każdym bądź razie... Kurczę, ja nie będę wchodził, zobaczcie, jaka fala. Nie? W każdym bądź razie jesteśmy na morzu. Z bardzo ładnymi widoczkami. No. I to będzie tyle. Następny odcinek nagram, jak już będę troszeczkę mokry, bo tylko nogi zamoczyłem, nie? Więc dobra, to widzimy się, jak już troszeczkę nauczę się pływać. W sensie się zamoczę. Zobaczcie, jaka fala. Widzicie falę? Patrzcie, patrzcie. Zaraz rypnie. Zaraz rypnie w brzeg. Jo. Teraz trochę leżę.
Oj, zasłoniłem trochę. Dobra. Widzicie, jak podpływa? Teraz nie ma takich fal. O, tam idą. Tam idą niezłe fale. O, ta, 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 ta. O, ale panią podmyła. No, to by było tyle. Potem nagram odcinek, jak już się zamoczę, popływam i zobaczę, jaka woda, nie? Dobra, to do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć!